Cześć wszystkim. Yy, chciałem wam pokazać tu ten cmentarz. Jak widać, przyjechałem na trochę. Gdzieś za dwie godziny mniej więcej będzie już ciemno. No, trochę śmieci. Tak to wygląda. Ewangelicki księg, ewangelicki cmentarz już dawno temu. Ktoś tam nieraz jakieś znicze pali. Tak jak widać, o pozostałości. No a ja tutaj sobie, tu było chyba wejście, na to wychodzi. Te kamienie tu myślę, że tu było wejście na cmentarz. I tak to wygląda. A ja zajeżdżam zawsze tutaj od tej strony. O, o tu jeszcze jest jakiś nagrobek. No a ja zajeżdżam tutaj od tej strony. O, śmieci. Jak widać oczywiście śmieci są wszędzie. Nie wiem, po co ludzie to wyrzucają. Tak to idzie. No a ja zajeżdżam od tej strony i chodzę na tym polu. O. No to akurat jest niezaorane, ale tak sobie przyjechałem trochę. Sobotni wieczór właściwie to można powiedzieć. Jak coś będzie, to nagram. No, mój drugi sygnał w tym miejscu, gdzie przedtem na innym filmiku chodziłem yy, z Whitesem, yy, M sześć, z Matrixem. Powiem wam, że Xterra siedemset pięć za, za te pieniądze to można ją kupić. To jest petarda. Najlepszy wykrywacz chyba jaki jest.
M sześć się chowa. Mówię wam, bo wiem, sprawdziłem. To jest y, stara taka obrączka y, tego od gołębia. Aluminiowa, to już dawno ich nie robią. Y, mi się wydaje, tu jest chyba, znaczy dawno, no. Tu jest chyba dziewięćdziesiąty szósty rok, jak się nie mylę. Może być nasza Polska, ale no tak myślę. No to jak coś będzie fajnego, to nagram jeszcze. Tu kolejny ładny sygnał. Któryś tam z kolei. No tam śmieci nie nagrywałem, wiadomo. No tu blaszka. Blaszka ołowiana taka. Kawałek blaszki. No ale sygnał piękny. No ale chodziłem w tym samym miejscu, w tym samym miejscu M sześć. <clears throat> Jak widać tutaj. No i sygnału takiego akurat nie wykopały. No ale dobra, jak coś będzie fajnego, to nagram. No już ciemno się robi pomału. Pozdrawiam przy okazji brata. Przywiózł mi super buty z Anglii. Nie wiem, czy to, czy to będzie tak widać. Ogumione ze skóry u góry. Ciepłe, powiem wam, że kurde, na jesienne i te zimowe jakieś tam wypady, takie jak będzie jakaś taka słaba zima, to super. No a przy okazji w końcu jakiś dołek. No i już zauważyłem, pierwsza monetka dzisiaj. No jeszcze trochę pochodzę, ale to już ciemno się zaczyna robić. Yy, co my tu mamy? dziesięć feningów. Rice fenig. Cynkowe. czterdziesty drugi rok. Kurde, tak to jakoś tak nie. Pozdrawiam wszystkich subskrybujących, oglądających. Tak to idzie. Widzicie jak to. Pogoda fajna, trochę popadało lekko. Co widać właściwie nawet na tym. Widać tutaj na, na tej osłonce. Tak pokropiło. Ale kurde, wiatru nie ma, tak jak zapowiadali, że na Pomorzu miał być wiatr taki ostry. No jak na razie jest fajnie. Jest super, bym powiedział tak. Nie ma to jak na, nie ma to jak na wykopkach. A, a tak to człowiek siedzi w domu i się męczy. Albo w robocie. A, <clears throat> a tak to się można trochę od tego odstresować, jak to się mówi. Pochodzić, trochę się po, pomęczyć z kopaniem i w ogóle. No cześć wam, jak coś jeszcze będzie, to nagram. No mam kolejny sygnał, ale nie wiem co to będzie. Tu już kopnąłem. A nie, myślałem, że to? Nie. Coś mi się tu...
To co to jest? To nie. No kurde. A. No. Człowiek myśli, że to kurde jakiś kawałek metalu albo coś, a tu folia zgnieciona. No, wysoki sygnał. Wysoki sygnał. Mogę wam wyłączyć ten. czterdzieści. Pewnie nic fajnego nie będzie. No kurczę. Pewnie nic fajnego nie będzie, no ale zobaczymy zaraz. To jest taki filmik rekreacyjny. Żelazo nie, łuska. O, jakaś trochę większa. Trochę zżarta. Bicie jest takie, zaraz wam powiem. L L C czterdzieści dwa. Nie wiem, czy będzie widać. O. Kaliber, nie wiem jaki to może być. dwanaście i pół milimetra czy jakiś, nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy jak oni tam mierzą. Takie. No, z kolejnego dołka oczywiście polmosy muszą być. Państwowy monopol spirytusowy. <laughs> Nasi tu byli. Chyba na każdym polu. <laughs> No. Zrobię jakieś na koniec jakieś podsumowanie, tam pokażę wam parę tych śmieci i złomów, co znalazłem. To, <laughs> to tyle. No, jest sygnał. osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Widzę, coś tu na wierzchu leży. O, zaraz zobaczymy, co to jest. Ojej. Co to? A, już wiem. To raczej jest piętka od baterii. O. <laughs> Dzisiaj mam super znaleziska, naprawdę. No, jest następny sygnał. Widzę tu ruch samochodowy <laughs> jest niezły. Jest następny sygnał trzydzieści dwadzieścia osiem. Coś tu widzę, coś wystaje z dołka. Co to jest? O, o, rączka. Jakaś rączka od... Jakaś rączka od... Yy, Nie wiem, od widelca albo od noża, czy od czegoś tam. Taka miedziana chyba, czy jakaś, nie wiem. Z dziurą w środku, czyli pusta była. I tu jest kawałek stalowego. No. No, robię już podsumowanie, bo to już się ciemno robi. O, już jak widać, już tak pochmurnie ciemno. No oczywiście, nie wiem, to y, chyba z torów. Jakiś taki, ten żelazny taki do podkładu chyba, albo coś, tak mi się wydaje, do tej śruby. Ta, ta podkładka. To nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Yy, no ta łuska, yy, rączka ta od tego. Yy, o, co ciekawe, to jest fajne. Yy, tu pisze yy, Kaloderma, yy, A. Wolf and Son, syn i, znaczy po niemiecku oczywiście, Karlsruhe, Baden. Nie wiem, czy będziecie widzieli. O, tu akurat jest dziura zrobiona. Ale widzę, że to jest Karlsruhe. O. Karlsruhe. I tu takie maleńkie napisy Baden. Ciekawe, co to było. Taka aluminiowa jakaś klapka czy coś, nie wiem. No oczywiście trochę ołowianych pierdół. To fajny sygnał dawało. Nie wiem, co to jest, ale dawało mi trzydzieści dwa na tym. Jakiś, nie wiem, dziwny jakiś metal. No śmieci, oczywiście śmieci zbieram. No tradycyjnie, tradycyjnie polmosy. To jest normalne. Tradycyjnie polmosy. No i ta, no i ta od gołębia ta obrączka. No i dziesięć feningów. To jest moja dzisiaj jedyna monetka. czterdziesty drugi rok. O. No. I pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się ciepło. Mój sprzęcik. Aha, oczywiście tu Wam pokażę. Yy, znalazłem parę butelek. Sześć. Zabiorę. No a śmieci. Śmieci oczywiście wywalam. Te żelazo biorę. Śmieci zbieram, jak chodzę na polach, na których chodzę tam przez parę lat albo coś, to zawsze zbieram śmieci. Bo po co mam je później na następny rok wygrzebywać albo tam za dwa lata czy coś. No taki lepiej pozbierać niż to później kopać z powrotem. Pewnie tu jeszcze nie raz przyjadę, to jest fajne takie moje pole ulubione, miejsce fajne. Dzisiaj w ogóle pogoda zarąbista, nie wieje nic, kurczę, nie ma żadnego wiatru praktycznie. No trzeba się zwijać. Dzisiaj sobota, wieczór, browarka jakiegoś strzelić. O, przy okazji mam, mam butelki na ten, <laughs> na wymianę. No to na razie, nie? Trzymajcie się ciepło, hej.